Ból wojen dotyczy także zwycięzców. Skutki wojny. Jeszcze chłodem wieje od morza. Uparta zima nie chce się topić. Z daleka wieściami sypie groza. Aby z cywilizacji wojną zakpić. Modlą się strony do jednego Boga. Z ginących, kalekich ofiary składają. Niszczy człowieczą kulturę pożoga. A winni w bohaterów przebierają. Zima się kończy, wiosna zaczyna. Pustynie nadal wojną krwawią. Nikt nigdy nie wie, czyja to wina. Wielcy potęgami swymi się bawią. Będą się zmieniać pory roku. Człowiecza natura inaczej. W morderczym trwa amoku. Nie zmieni się nigdy raczej. Szczęściem sypią wybrane narody. Dzielą na wszystkie ludzkie rasy. Bomby dyktują warunki zgody. Nadziei nie ma na lepsze czasy. Po cóż na świat przyszedłeś, sieroto? Zapomniano, o tobie nikt nie pomyśli. Wojują ojcowie o czarne złoto. Skrzywdził cię bardzo,los kapryśny.